Dzień dobry, kochani. Wczoraj w czasie wyprawy po zioła e, wspomniałem na temat kluczy do oznaczenia roślin. I dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kilka pozycji, z których e, można skorzystać. Nie, od razu uprzedzam, że wcale nie jest to łatwe. E, zachęcam gorąco, żeby, żeby zaopatrzyć się w te książki. I tak, zacznijmy od Jakuba Mowszowicza, Pospolite rośliny naczyniowe w Pol- Polski. Jest to książka, która na wstępie zawiera opis cech anatomii, anatomii budowy roślin, budowy na przykład tutaj kwiatostanów, ich typów, budowy samych kwiatów. Co tam mamy jeszcze? Były te kwiaty, tak. Jeszcze tutaj o, i na przykład nasion różnego rodzaju. Dlaczego to jest takie ważne? Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że żeby korzystać z kluczy do oznaczania roślin, przede wszystkim trzeba poznać budowę roślin i pojęcia, którymi klucze się posługują. I klucze z reguły są zbudowane w sposób dychotomiczny, czyli e, mamy do wyboru dwie cechy. Jedną z nich opis, jedną z nich wybieramy, tak? Czyli na przykład tutaj mamy do oznaczenia roślin e, zielnych i półkrzewów. I mamy dwie cechy w punkcie pierwszym, na przykład bardzo drobne wodne rośliny z płaskimi pędami mającymi wygląd zielonych listków i jest od, od razu odniesienie do rzęsowatych, tak? Ale jeżeli są to rośliny lądowe lub wodne o wyraźnych ulistnionych łodygach, niespłaszczonych w postaci liścia, mamy do odniesienie do pozycji numer dwa, czyli tutaj na przykład do roślin bezkwiatowych albo do roślin tworzących kwiaty i tak dalej. I tak od ogółu do szczegółu dochodzimy sobie na przykład w, przy kapustowatych w punkcie dwudziestym piątym a, no na przykład do e, gorczycznika, czyli liście łodygowe o e, uszastej nasadzie, trawiasto-zielone, łuszczyna z jednym nerwem, prawie czterokanciasta, z krótkim dzióbkiem. No i, i mamy tutaj odniesienie do już konkretnego gatunku, yy, którym jest gorczycznik. No i przechodzimy na stronę sto trzydziestą piątą.
Tak, tam była sto trzydziesta piąta, jeżeli dobrze pamiętam. Mhm. Chwileczkę. O, bardzo proszę. I mamy gorczycznik pospolity. Już e, cały opis budowy e, e, rośliny łącznie z okresem kwitnienia, a, a innymi cechami cza-, i czasem życia takiej rośliny, czy jest to roślina jednoroczna, czy dwuletnia, czy jest to krzewinka. E, znajdziemy tutaj opis, tak? Innym, i teraz tak, od tego Mowszowicza ja bym polecił w ogóle zacząć przygodę z oznaczaniem, dlatego że uwierzcie mi, że oznaczanie roślin wymaga niesamowitej cierpliwości, wiedzy i pokory, dlatego że to, co widzimy, wydaje mi się, wydaje nam się, że jest czytelne, jednoznacznie klasyfikujemy jakąś cechę budowy rośliny, a okazuje się, że absolutnie jesteśmy w błędzie i trzeba pracę wznawiać od nowa. Inną, innym kluczem, z którego my korzystaliśmy w czasie studiów farmaceutycznych, to jest klucz, przewodnik do oznaczenia roślin leczniczych, trujących i użytkowych Bolesława Brody, ale we współpracy z Jakubem Mowszowiczem. Tak? I tutaj, słuchajcie, nie jest to zaskoczeniem, że na początku będą informacje tutaj o morfologii roślin, tak? Jak są zbudowane korzenie, jakie są typy tych korzeni, pędy podziemne, to wszystko jest tutaj pięknie omówione. Ale to, co jest, to, co jest wyjątkowe w tym przewodniku, to jest bardzo fajnie przeprowadzony opis rodzin, całych rodzin roślin, tak? Czyli na przykład mamy sklofur, skrofulariace trędownikowate i tutaj mamy te główne cechy diagnostyczne tej rodziny z omówieniem poszczególnych części, na przykład kwiatów. Są to cechy wspólne, tak, dla, dla danej rośliny. Tutaj mamy następną rodzinę Asteraceae, dawniej Compositae, i znowu omówienie najważniejszych cech tej, tej, tej rodziny plus omówienie budowy kwiatów poszczególnych e, części kwiatu łącznie z nasionami. E, to jest bardzo fajna pozycja, też ją gorąco polecam. E, mamy również klucz do e, oznaczania roślin naczyniowych Lucjana Rutkowskiego.
I znowu nie będziecie zaskoczeni, że tutaj również zaczynamy naszą przygodę z książką z, e, z definicjami pojęć, który, z którymi spotkamy się w czasie oznaczania roślin. Czyli mamy tutaj na przykład, na chybił trafił, otworzyłem budowę liścia, tak, z, um, w, w odniesieniu do jego brzegu, tak, do, do wcięć blaszki liściowej. No i tych widzicie, że tych typów jest sporo. Jest to wszystko bardzo ważne, żeby poznać e, samą budowę kwiatu, samą budowę rośliny, poszczególnych części, żeby później w terenie nie opierać się tylko na, uwierzcie mi, bardzo zawodnych jednak aplikacjach do oznaczania roślin, ale na solidnej podstawie, jaką jest klucz do oznaczania, gdzie jednoznacznie możemy wskazać, z jakim gatunkiem mamy do czynienia. Następną pozycją, którą polecam, ale to już jest dla mnie, jest to, myślę, że to jest taka, jeżeli chodzi o, o poziom trudności, jest to chyba na, na, najtrudniejszy przewodnik. Jest to przewodnik do oznaczania roślin Rostafińskiego i Sidla. I słuchajcie, oczywiście wstęp, wszystko ok. Mamy budowę znowu omówioną, czyli wszystkie pojęcia. Też jest to klucz dychotomiczny, ale w którym, jak zauważycie, nawet od razu na tej stronie jest mnóstwo skrótów, symboli, więc nie jest to książka dla, dla początkującego botanika, który po prostu idzie i bierze sobie pod pachę tą książkę i od razu oznacza nieznane mu wcześniej gatunki. Bardzo trudna w pracy. To jest moje oczywiście subiektywne zdanie. Ja polecam zacząć od e, Mowszowicza, e, Brody e, i później może na samym końcu Rostafiński, e, jeżeli będziemy się już czuli pewnie w materii. E, Wiecie, że podstawą działania roślin jest cała ich fitochemia i e, polecam dwie pozycje e, tutaj. Farmakognozja e, e, to jest e, książka wydawnictwa lekarskiego. E, bardzo, bardzo dobra, rzetelna e, pozycja, którą powinniśmy mieć w, w swojej bibliotece. Niech Was nie przerażają wzory chemiczne. Wzory chemiczne są potrzebne, żeby kojarzyć grupy związków chemicznych związanych z poszczególnymi rodzinami roślin. Po prostu to bardzo pomaga zapamiętywać kierunki działania substancji, substancji, które znajdziemy w roślinach. Czyli to jest farmakognozja. Tutaj będzie, w ogóle książka jest bardzo fajnie skomponowana. Znajdziemy również, zdaje się, że na końcu, jeżeli dobrze pamiętam, w ogóle w każdym rozdziale, o mamy, bardzo proszę. Co ja tutaj, o czym jeszcze tutaj chciałem powiedzieć? Na przykład, na końcu tej książki mamy omówione rodziny roślin właśnie ze względu na ich fitochemię. No i bardzo proszę, kariofylace. Wczoraj akurat żeśmy rozmawiali na temat kariofylace. Rodzina charakteryzuje się zawartością, pamiętacie, o czym mówiłem? Saponin trójterpenowych. Występują one w całej podrodzinie i tak dalej. Czyli informacje, które nas ustawiają od, od strony fitochemicznej, czyli znajdujemy jakiś, jakiegoś przedstawiciela rośliny, rodziny i znając tę, tą ogólną fitochemię danej rodziny, jesteśmy w stanie z grubsza określić kierunek działania tej rośliny. To jest wiedza, słuchajcie, trudna do przecenienia, bo uwierzcie mi, nie da się nauczyć, albo jest to, zresztą, czy się nie da, to nie mnie o to oceniać w, w, w takim samym ogóle, ale słuchajcie, ja nie potrafię się nauczyć kilkudziesięciu, ponad stu gatunków roślin z ich całą fitochemią. Natomiast łatwiej mi jest nauczyć się i poznać rodziny, do których te gatunki należą i przynajmniej na wstępie określić prawdopodobne kierunki działania roślin z danej, z danej rodziny. Także polecam farmakognozję. No i wreszcie fitoterapia i leki roślinne. Bardzo fajna książka, gdzie mamy, o proszę bardzo, jaki ciekawy temat, gdzie mamy omówione choroby ze wskazaniami, ze wskazaniami. Mamy również omówione też grupy związków, ich aktywność biologiczną.
Wiecie, w porównaniu z tą farmakognozją, takie ujęcie popularno-naukowe. To, czego mi brakowało w tej książce, jak ją sobie czytałem, to były właśnie wzory chemiczne. Dlaczego? Ponieważ jesteśmy wzrokowcami i na przykład jestem w stanie rozpoznać niektóre grupy funkcyjne i pamiętać w ten sposób, jak, jaki jest kierunek działania. Ale w ogóle świetna książka, która jest jak gdyby takim podsumowaniem terapii, terapii roślinnej. Oczywiście tych książek jest sporo w mojej bibliotece, ale te na pierwszy ogień Państwu polecam. Pozdrawiam. Niech ziele będzie z Wami.